No, z tej strony Andrzej.
Andrzej, ty nie nagrywasz.
Na moim kanale dzisiaj jest ze mną Lila.
Hejo mejo, wróciłam.
Czy nie wróciła?
Wróciłam.
Jak mówiłem wam, będziemy na Andrzej, a jest tutaj.
Tak.
Ja tam sobie.
Tak, bo Tymon został oskarżony i ja No.
Ale Tymona nie ma, tylko lamus, chodź, chodź do łóżka.
Chodź, bo ja będę z tobą spała.
A ja mam jedno łóżko.
No i co, ja zrobię sobie drugie.
Okej, śpi u Tymona.
Nie chcę się spać u niego.
<laughs>
Dobra, Andrzej, to twój ten minionkowy syn.
Lila, ty masz tam. O Boże, o Boże.
Ale ja nie chcę w tej willi spać, ona jest straszna. A co tu robi w ogóle villager? Ej, skąd pochodzisz? Albanii? Pieprzaj do...
Lila, chodź, Lila, chodź, Lila, chodź.
<clears throat> Dobra, idę do willi.
Do domu.
Idę do wille. Bo Andrzej mi zbudował willę. Uhu.
Jako Lila w willi swojej. Lila, a zgadnijcie, gdzie Lila się piła? W mojej toalecie.
Andrzej to proś Petera.
Naprawdę, się piła w mojej toalecie.
<clears throat> No, zrobiłam to kupę.
Lila, chodź do wentu, chodź do wentu.
O. Andrzej, idziemy do...
Lila, chodź do mojego domu.
Andrzej, nie, ja idę do sądu.
Dlaczego?
No co, nie rozwiązaliśmy tej sprawy.
Będzie...
Tymona, bo jeszcze nie dokończyliśmy.
Dobra. Ja przecież mam tam zapasowe rzeczy, no to mogę wziąć te diamentowe rzeczy.
<clears throat> Dobra, jak widać w mojej księgi, Tymon został oskarżony za niebycie w serwerze 100 milion lat. <laughs> No kiedy przyjdzie ta sędzia? Sędzia na pewno wróci.
Lila, dać ci na płacz.
Nie, ja nie chcę zostać banowana z tego serwera.
Ale będziesz.
Ale ja nie chcę.
A tam być?
<coughs> Nie!
Co było te aciu i... To szkielet żył i ludzie.
No Andrzej, przyjdź nareszcie do tego.
Ja tą budowałem, nie denerwuj mnie. <laughs> Co to jest?
<laughs>
Ej, wy tego nie widzicie, ale ja widziałem Lilię, jak ja nie <laughs> La, chodź, ja mam to chłodkiego.
Serio masz?
No, chodź. No, chodź, bo cię zamknę.
Gugaga.
<laughs> Chodź, chodź za mną. To jest mega chłodziutkie. Gdzie on w ogóle jest? A, o patrz, patrz tutaj. Jakie to chłodziutkie.
O, zabijemy go.
Nie, to mały...
Ej, jak wyskoczył? Przestań skakać tym...
Lila, to jest mały dzidziuś.
Dzidziuś.
Okej, ja biorę te rzeczy.
<laughs> Dobra, pies go.
Nie siadaj!
Dobra, ja wezmę jakiegoś psa i
Biorę te rzeczy. Tu.
Bedwarsów.
To.
<coughs> Wilk. Wilk. I K O
Dobra, poczekajcie.
Kość. Ja wezmę. Dobra, już to jest mój pies. Siądź.
Jaki pies?
No mam psa.
A wiecie, ja mam swojego psa, który dawno żyje.
Andrzej, poczekaj, tylko mój pies, żeby nie uciekł. Gdzie te farby, Andrzej?
Jakie? Co?
Te farby.
Jakie farby?
Nie rozumiesz.
Jakie farby?
T, A, F, A, R, B, Y. No te do odmienienia tych opasek psów.
Jakie farby? A, to nie są farby, tylko takie...
Patrz.
Patrz! Jakie kas? Tutaj.
A tu, dobra. Wezmę taki fioletowy. Barw. I te, i te.
I co to?
O, tu. Postronek.
Okej, tam już.
Uwiąż. Dobra, mam mojego psa. Już nie siedź.
Bo no to zabierz do twojej willi.
Chodź. Alicja, nie powtarzam. Chodź.
Dla...
Andrzej, pomóż mi z tym psem, bo on cały czas siedzi.
Gdzie on jest?
Tu.
Gdzie ty jesteś?
A tu.
Gdzie? Aha, na trawie.
Wstań.
Gdzie to?
Dobry piesek.
A, koło mojej głowy!
O.
Lila!
Ulala, ja też takim piesem.
Prawda nie... Latamy w twój dom!
Chodź. Latamy!
Ja nie mogę, ona jeszcze zabija twojego psa.
Latamy!
Co to było?
<clears throat>
Ej, widzowie, wy to widziałyście? Czy Lili pies się pojawił?
Andrzej, zostaw mojego psa!
To nie twój, a to jest twój.
Chodź. Ej, Andrzej, skąd pochodzisz? Albanii?
Albo...
Dobra, chodź, ten stadiaju. <laughs>
To nie Boże. To było na tyle w dzisiejszym odcinku i...
Nie, jeszcze!
Dobra, dobra.
Dobra.
<laughs>
Bombastic side eye. <laughs> Ja ci się nie waż. Ja ci tak kostką uderzę. <laughs> Dobra, zmieniłam zdanie. <laughs> Nie.
To na kreatywie, no to niech mi nie zrobi. Lepatrz niebo.
O, sorry, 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 nie widziałam.
Lepatrz, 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 lepatrz niebo.
Dobra, już się odwiąż.
Lepatrz, patrz niebo. Patrz niebo, ale patrz na twoim ekranie. O, lo, lo.
<coughs> Czy to jest nienormalny? <laughs> Dobra.
O.
Chodź.
La, on musi usiąść.
Ile lata ci on siadł?
Tak, wiem, jak on siedzi. Chodź.
<laughs> Nie siedzi.
Siedź tu. Andrzej, zostaw mojego psa.
<laughs>
On ci nic nie zrobił. A nie próbował go atakować.
Nie. Halo, piesku, ten zabity.
Nie! Nie!
Dobra, dobra, <laughs> dobra.
Ja go miałam przez 5 minut.
A mojego pieska miałem już 5 lat.
<laughs> A to wtedy miałeś 2 latka, człowieku.
Nie. Nie miałem 2 latka.
Szkło. Poczekaj!
Ja miałem 2.
Były o szkło.
Nie miałem, ja miałem 7. I mam dalej.
Pokaż na swoje psy.
<laughs>
Andrzej, przestań go! No Andrzej, przestań!
Ej, to ona, to się na mnie gapi.
Ale ci się nie waż. Chodź, chodź.
O, o, or, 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 or.
Chodź. Idziemy na spacerek. A ty lepiej się do niej nie odzywaj. Bo ona cię ugryzie, jakbyś teraz popłacze.
Niby.
Chodź, szybko, szybko.
Nie! Jaki głupi człowiek jest.
Dobra, Andrzej, idziemy do domu.
Ja zabijam na 2 hity, gościu. No, zabity na 2 hity.
Onka, onka.
Lila, ja tylko twojego psa uderzę na jeden hit i już nie żyje.
No ci się nie waż. My z nim latamy już.
Ale on nie żyje już. Ja siedzę na koronie. A pobawiłem się chowanego? Uj.
Nie! Nie! Co się stało?
Nie żyje? Lila.
Trzeba zrobić dla niego grób, Andrzej.
Jak się nazywał?
Alicja.
Alicja. Boże.
No to był Bobek. Czego się śmiejesz?
Nic nie jest ten spokój.
Andrzej, to bardzo smutne wydarzenie.
O! Urodziła dziecko. Znów urodził dziecko.
Mam to w dupie.
Nie.
Adrian.
I do wody. To nie miało tak wyglądać. Okej, urodź jeszcze milion dzieci, dobra? A Lila, a ja rzucę tą obrączkę, to twój pies umarł. Gdzie ten grób?
Tutaj, koło mojego domu.
Ten grób?
Tak.
Napisz Alicja tam.
Mamy.
A ja tam rzucę, poczekaj. Tam rzucę jego rzecz.
Poczekaj.
Tam była jego obrączka.
Poczekaj, nie, to nie tak.
Na obrót.
Lila, musisz dostawić tutaj twoją ziemię. Ja nie mogę. Widzowie, Lila zabija twojego zwierzaka. <laughs> To już nie było.
Ona żyła przez jej 2 sekundy.
Ej, patrz, Lila, daj tutaj ziemię i na to nie żyje już. Lil!
Tylko trzeba łopatę wziąć.
O, ja mam!
Nie! Nic mi nie dotykaj.
Nie potrzebuję. Co ty chciałaś zrobić?
Cię atakować.
Okej, to było na tyle dzisiaj w tym odcinku.
Nie, jeszcze odcinek.
Nie! Już trwa 10 minut.
No i co mnie to?
Okej, koniec.
Bye bye!
Bye bye!